Cześć Wam wszystkim, z tej strony Urban. W zeszłym odcinku serii Życie w Londynie powiedziałem co nieco o wynajmie pokoi właśnie w Londynie. W tym odcinku pójdę za ciosem i powiem Wam co nieco o wynajęciu jakiegoś mieszkania albo małego domu. Skupię się głównie na one bedroom flat, a korzystając z okazji, że dzisiaj w Londynie muszę być w kilku różnych jego częściach, pokażę Wam właśnie, jak wyglądają ceny mieszkań w przeróżnych strefach oraz dzielnicach miasta. Zapraszam. Wydawać się może, że znalezienie mieszkania w tak wielkim mieście jak Londyn to nie ma nic łatwiejszego. Jest troszeczkę inaczej. Londyn jest bardzo specyficznym miastem. Z jednej strony zdarza się, że w kilku pokojach mieszka kilkadziesiąt osób, a z drugiej strony mamy bogatego Araba, który kupuje na potęgę tutaj mieszkania, które są puste, bo po prostu traktuje je jako zwykłą inwestycję. Mieszkanie w Londynie da się znaleźć. Przede wszystkim trzeba dużo chodzić i dużo takich mieszkań oglądać, bo wiadomo, im więcej obejrzymy, tym więcej jakby będziemy mogli sobie mieszkań porównać. Z drugiej strony, im więcej będziemy mieli pieniędzy na takie mieszkanie, tym no, przebieranie w ofertach dla nas stanie się łatwiejsze. Jednym z takich sposobów, aby znaleźć mieszkanie, są agencje nieruchomości, takie właśnie jak ta za mną. Jeżeli macie troszeczkę więcej pieniędzy na wydanie, na mieszkanie, no to z takiej agencji warto jest korzystać, tylko pamiętajcie, że te agencje biorą prowizję za znalezienie mieszkania, którą płacicie dopiero jak już wam znajdą takie mieszkanie. A w zależności od agencji taka prowizja wynosi około stu, nie wiem, może do stu pięćdziesięciu funtów. Tak jak mówiłem wcześniej, w zależności od agencji są lepsze i gorsze agencje. Ta akurat należy chyba do jakiejś takiej, no, mniejszej. Nie wiem, czy gorszej, bo jej nie znam. Trzeba by było e, sprawdzić to <laughs> właśnie, no chociażby na Google, wpisując sobie nazwę tej agencji i czytać, jakie ludzie mają opinie na temat agencji. W ogóle jak wygląda szukanie takich mieszkań przez agencję? Idziecie sobie do takiej agencji, zapisujecie się, oni biorą od was numer telefonu, no i po prostu mówicie im, co was interesuje. Czy interesuje was studio flat, czy interesuje was one bedroom house, one bedroom flat, czy two bedroom. E, oni sobie to zapisują, wy także podajecie przedział cenowy, który was interesuje, no i kiedy oni znajdą jakieś mieszkanie, do was dzwonią i umawiają się z wami na widzenie takiego mieszkania. No i korzystając z okazji, że jesteśmy w dzielnicy Hendon, w północnej części Londynu, a nawet na jego przedmieściach, powiedzmy, że mnie interesuje dzisiaj one bedroom flat albo one bedroom house, czyli to jest e, nie tak jak w Polsce. One bedroom house tutaj to coś takiego jak w Polsce dwupokojowe mieszkanie, czyli jedna sypialnia, taki living room, łazienka i kuchnia. Zobaczmy, jakie tutaj są ceny właśnie takich nieruchomości.
Najtańsze mieszkanie, jakie znalazłem w tej agencji, to jest one bedroom flat i to hu, kawałek, kawałek, bo to nawet poza Londynem i kosztuje dwieście pięćdziesiąt trzy funty. A tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt pięć za flat w Colindale. To jest jakieś, no może pięć dziesięć minut metrem od stacji Hendon Central. E, no i no, takie mieszkanie to jest tylko już dziesięć funtów za tydzień więcej. Ale pamiętajcie, że do tego trzeba jeszcze dodać council tax, który w różnych dzielnicach kosztuje inaczej. Do tego trzeba także dodać rachunki za wodę, za prąd, oczywiście internet, licencja na telewizję, czyli taki abonament, jak się telewizję ma. No i po drodze dochodzą jeszcze jakieś tam mniejsze koszta. Powiedzmy, że taka agencja wam już znalazła takie mieszkanie, to żeby podpisać umowę i to mieszkanie stało się wasze, musicie spełnić kilka takich małych rzeczy. Przede wszystkim musicie pokazać dokument tożsamości, czyli paszport albo dowód, a także dokument świadczący o waszym zatrudnieniu. Co niektóre agencje będą od was także żądały referencje, ale to chodzi o te lepsze agencje, które mają w ofercie lepsze mieszkania. Mogą od was także zażądać potwierdzenia rocznych zarobków, żeby mieli pewność, że stać akurat was na to mieszkanie. Powiedzmy, że agencja znalazła już wam mieszkanie, no to wystarczy tak naprawdę teraz podpisać kontrakt. Kontrakty można podpisać różne. Z mojego doświadczenia wiem, że najczęściej podpisywane są kontrakty roczne. Ja taki kontrakt akurat podpisałem i moi znajomi, którzy wynajmują różne mieszkania, też takie kontrakty podpisali, ale mogą się zdarzyć także, nie wiem, może i półroczne, albo na czas nieokreślony. No to wszystko zależy od agencji, ale jak powiedziałem, no raczej spodziewajcie się tego, że e, będziecie musieli podpisać kontrakt na rok. Już jak podpiszecie taki kontrakt, co będą chcieli od was? Oczywiście kaskę. Będziecie musieli na dzień dobry zapłacić miesięczny czynsz, a także sześć tygodni depozytu. No i na przykład tutaj w dzielnicy Golders Green, to jest żydowska dzielnica, za wynajęcie mieszkania dwupokojowego będziecie na miesiąc musieli zapłacić około tysiąc pięćset funtów, czyli na dzień dobry za takie mieszkanie musicie zapłacić prawie cztery tysiące funtów. Ale możecie na przykład sprawić sobie inne dwupokojowe mieszkanie, na przykład takie jak to u góry, i tam cena miesięczna za takie mieszkanie wynosi ile? dziesięć tysięcy osiemset trzydzieści trzy funty, czyli biorąc takie mieszkanie na dzień dobry musicie zapłacić ponad dwadzieścia klocków.
Wrócę jeszcze do umowy, bo to w sumie bardzo istotna rzecz. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że no musicie jednak wyprowadzić się z tego mieszkania, które wynajęliście, no bo są różne e, jakieś tam sytuacje życiowe. Nie wiem, musicie wyjechać do Polski albo do innego miasta, dostaliście lepszą pracę gdzie indziej, no cokolwiek. Są dwie opcje. Jedna jest taka, że agencja no policzy sobie e, powiedzmy jakąś tam część prowizji za każdy miesiąc, który został do końca kontraktu. Nie mam zielonego pojęcia, jakie to mogą być sumy, ale najczęstszą opcją jest taka, że to wy będziecie musieli, jeżeli chcecie się wyprowadzić, znaleźć osobę, która po prostu wskoczy na wasz kontrakt. Ja tak właśnie e, dostałem moje ostatnie mieszkanie. Było to ogłoszenie prywatne pewnego kolesia, który no niestety musiał się z Londynu wyprowadzić, a że zostało mu jeszcze chyba sześć miesięcy kontraktu, no to musiał znaleźć kogoś na swoje miejsce, żeby po prostu no, agencja go nie poczarżowała. No i takim sposobem my przejęliśmy właśnie e, mieszkanie, w którym teraz mieszkamy. No dobra, zapłaciliśmy depozyt, podpisaliśmy umowę, teraz już możemy się wprowadzać do naszego nowego mieszkania lub domu, ale jest jeszcze jedno i w sumie bardzo istotne. E, na sam koniec musicie zrobić albo dostać taką listę, co jest na wyposażeniu tego domu, żeby landlord albo pracownik agencji nie miał do was żadnych problemów, no i nie chciał was na przykład w momencie wyprowadzki za coś dodatkowo policzyć, bo coś zginęło albo coś wy popsuliście, więc przygotujcie sobie taką listę właśnie wraz z agentem nieruchomości zaraz po podpisaniu umowy i wpłaceniu całego depozytu i pieniędzy na mieszkanie. Jestem teraz w dzielnicy Notting Hill. Szukam w agencji jednopokojowych mieszkań. Niestety takich nie znalazłem. Znalazłem dwupokojowe, które zaczynają się na przykład od siedmiuset pięćdziesięciu funtów, takie jak to mieszkanie. No i tutaj jakieś za osiemset pięćdziesiąt funtów, oczywiście tygodniowo. Ale oprócz agencji można jeszcze szukać mieszkań na kilka innych sposobów, głównie od prywatnych landlordów. I tak na przykład można przeglądać ogłoszenia w codziennej prasie. Jest wiele gazet typu Lud, Metro, Evening Standard, czy jakieś typowo branżowe um, gazety, jeżeli chodzi o nieruchomości. Można także szukać w ogłoszeniach w sklepach, takich jak Tesco, Sainsbury. Tam są takie duże tablice z ogłoszeniami dla klientów. Tam Może nie za często, ale też się zdarza, że e, prywatni landlordzi dają swoje ogłoszenia, no a także portale internetowe, takie między innymi jak Gumtree. Tyle, że z takimi portalami to też trzeba uważać, ponieważ na takich portalach znajduje się bardzo dużo tak zwanych skamowych ogłoszeń. <laughs> Ja to nazywam Nigerian scam. Jak to działa? A więc jest sobie jakaś osoba w Nigerii czy w Ganie, generalnie w Afryce, odnajduje na stronie agencji mieszkanie, kopiuje zdjęcia, daje własne ogłoszenie. No a potem jak ty jesteś zainteresowany takim mieszkaniem, odpisujesz na to ogłoszenie, ten pan czy ta pani odpisuje ci bardzo łamaną angielszczyzną na to e, ogłoszenie z informacją, że jeżeli zależy ci na tym mieszkaniu, no to musisz zapłacić pięćset funtów depozytu i ten depozyt musisz wysłać Western Union. No czyli na dzień dobry już tutaj coś nie ma sensu, bo musisz płacić za coś, za co nie dostaniesz żadnej gwarancji, nie dostaniesz nic na papierze i <laughs> jednym słowem po prostu stracisz pieniądze, więc no takich ogłoszeń radzę wam unikać. Ja generalnie od prywatnych landlordów wolałbym jednak agencję. Dlaczego? Ponieważ z agencją macie wszystko fajnie wyjaśnione sobie na samym początku. Jeżeli coś wam się zepsuje, jeden telefon, jeden e-mail, agencja się nie pyta co, jak, gdzie, tylko przychodzi, naprawia to, co <laughs> powinni zrobić tam, gdzie jest usterka. Choć z doświadczenia też wiem, że nie zawsze na czas przychodzą. No i jest ta pewność, że z dnia na dzień nikt was nie wyrzuci, bo no, prywatny landlord nagle sobie uświadomił, że jednak jest <laughs> potencjał na rynku i warto może sprzedać to mieszkanie, a wy wtedy musicie sobie na gwałt szukać nowego. Pamiętajcie jedno, prywatnych, fajnych mieszkań jest naprawdę bardzo mało, więc jeżeli naprawdę coś wam się spodoba, nie ma co wybrzydzać, trzeba się szybko zastanawiać i brać mieszkanie póki jest, bo no, takie okazje naprawdę w Londynie szybko uciekają. Ja wam z tego miejsca dziękuję. Myślę, że ten odcinek o życiu w Londynie, a dokładnie o mieszkaniach w Londynie i ich wynajęciu wam się spodobał. Zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. Łapka w górę, w komentarzach zapraszam do dyskusji. Piszcie, w jakich cenach są mieszkania w waszych miastach do wynajęcia, jak to wygląda, czy jest łatwo takie mieszkanie znaleźć. Czekam na wasze opinie. A tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!